Na pewno kojarzysz sytuację, w której twoja koszula wygląda jak spadochron, a z pleców możesz odciągnąć tyle materiału, że uszyłbyś z niego drugą koszulę. Dzisiaj powiem Ci, co musisz zrobić, żeby uniknąć takiej sytuacji. Zapraszam! Cześć, nazywam się Hugon Czajkowski i przygotowałem dla Was pięć prostych porad, dzięki którym koło Waszej koszuli nigdy nie przejdzie obojętnie. Porada pierwsza, klatka piersiowa i ramiona. To bardzo ważne wymiary i będziemy zwracać na nie uwagę także w innych ubraniach, które zakładamy na tors, więc zapamiętajcie, żeby ubrania przede wszystkim dobrze leżały w tym miejscu. No ale jak sprawdzić, czy koszula właśnie dobrze leży w tych miejscach? Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jesteście w sklepie, bierzecie koszulę, idziecie do przymierzalni, zakładacie ją na siebie, zapinacie wszystkie guziki, podkreślam wszystkie. Dlaczego? Powiem Wam na koniec materiału, tak więc oglądajcie. No i teraz tak. Łopatki do tyłu, klatka piersiowa do przodu, prostujecie się dumnie, żeby koszula się dobrze ułożyła. Jeżeli koszula będzie za duża, to od klatki piersiowej będziecie mogli odciągnąć znaczną ilość materiału, dziesięć do piętnastu centymetrów. Z kolei szew ramienny nie będzie znajdował się na krawędzi barku, tylko poniżej, przez co rękaw będzie się źle układał. Do tego za duża koszula będzie miała nadmiar tkaniny wokół bicepsa, który nieestetycznie wygląda. Co w przypadku za małej koszuli? Na plisie, czyli na miejscu, na którym znajdują się guziki, pojawią się odkształcenia. To znaczy, że koszula będzie ósemkować i pokazywać skórę pod koszulą, czego nie chcemy. Z kolei rękaw będzie tak ściśle otaczał biceps, że będziecie mieć problem, żeby zgiąć rękę. Koszula w odpowiednim rozmiarze powinna leżeć blisko klatki piersiowej, ale mieć malutki zapas tkaniny, żebyście czuli się komfortowo wykonując ruchy. Co do ramienia, szew ramienny powinien znajdować się na krawędzi barku, dzięki temu rękaw będzie się dobrze układał. Pamiętajcie, koszula to nie koszulka ani dres, więc nie możecie wymagać od niej aż tak dużej swobody ruchów, ale to też nie kołnierz ortopedyczny, więc naprawdę nie ma się czego bać. Porada druga. Długość to kolejny ważny element koszuli i pamiętajcie, że mówimy o koszuli, którą wkładamy w spodnie. Z przodu powinna sięgać mniej więcej do wysokości krocza, z tyłu zasłaniać pośladek. To znaczy, że z tyłu jest trochę dłuższa niż z przodu. Dlaczego tak się szyje koszulę? No dlatego, że czasem się po coś pochylamy. Po długopis czy ołówek, który nam spadł, po jakąś torbę albo żeby zawiązać buta. No i żeby koszula nie wyskakiwała za każdym razem ze spodni, musi mieć odpowiednią długość. W przypadku za długiej koszuli będzie ona trzymała się w spodniach, ale stworzy nadmiar materiału w okolicy pleców. Za mała koszula przy jakimkolwiek pochylaniu się będzie wyskakiwać ze spodni, co jest dość uciążliwe. Koszula o odpowiednim rozmiarze będzie trzymała się w spodniach i nie stworzy nadmiaru materiału. Jeżeli chcecie nosić trochę mniej formalne koszule, których nie będziecie wkładać w spodnie, mogą być one trochę krótsze. Porada trzecia. Talia.
To problem spadochronu, o którym mówiłem na początku, to znaczy dużej ilości materiału po bokach naszego ciała. Jeżeli koszula będzie za duża, no to stworzą się właśnie te fałdy materiału po bokach, które nieestetycznie wyglądają. Za mała koszula będzie podkreślać nasz brzuszek, jeżeli jakiś mamy, może również ósemkować na plisie, no i będziemy mieć problem z siadaniem. Dlaczego? Za chwilę Wam powiem. Koszula o odpowiednim rozmiarze leży blisko talii, ale ma trochę materiału, który pozwoli na swobodne siadanie. O co chodzi z tym siadaniem? Kiedy siadamy, nasz brzuch zwiększa swoją objętość i wychodzi trochę do przodu. Dlatego potrzebujemy małego zapasu tkaniny wokół talii. Inaczej siedząc będziemy czuli się niekomfortowo. Kiedy wstajemy, brzuch cofnie się. Nie wierzycie? Sprawdźcie. Jeżeli wydaje Ci się, że koszula jest na Ciebie odpowiednia, ale masz nadmiar tkaniny wokół talii, zdecyduj się na taką samą, tylko o kroju slim. W razie czego możesz ją też oddać do taliowania do krawca. Taka usługa kosztuje od dwudziestu do pięćdziesięciu złotych. Omówiliśmy już cały tors z wyjątkiem kołnierza, o którym na końcu. Przejdźmy jeszcze do rękawa. Mówiliśmy już sobie o szwie ramiennym, czyli początku rękawa, ale nie mówiliśmy jeszcze o końcu, czyli o mankiecie. Mankiet powinien swobodnie opierać się o nasadę kciuka. W przypadku za długiego rękawa spod mankietu będą wystawać tylko palce, co wygląda nienaturalnie. Do tego jeżeli macie jakieś bransoletki lub zegarek, to spod takiego mankietu nikt go nie zobaczy. Z kolei za krótki mankiet kończy się przed nasadą kciuka i wygląda po prostu na za mały. Tutaj nie ma wielkiej filozofii. Rękaw o odpowiedniej długości oprze się o nasadę kciuka i zostawi małą ilość materiału na swojej długości, taką malutką harmonijkę. Do czego jest nam ona potrzebna? Do tego, żeby swobodnie wyciągać ręce przed siebie. Gdyby nie ten nadmiar materiału, to w tym momencie rękaw cofnąłby się bardzo mocno i wydawałby się za krótki. Porada piąta. Kołnierz. Na początku powiedziałem Wam, że macie zapiąć koszulę na wszystkie guziki. Ja prowadziłem cały czas w rozpiętym kołnierzu, ale już go zapinam, bo wiem, że ten kołnierz jest dla mnie odpowiedni. Teraz jak macie sprawdzić, czy kołnierz jest dla Was odpowiedni? Jeżeli między szyję a kołnierz możecie włożyć dwa, maksymalnie trzy palce, to będzie on miał dobrą wielkość. W przypadku za dużego kołnierza będziecie w stanie zmieścić tam więcej palców. Do tego przy odchylaniu głowy w lewo czy w prawo będziecie widzieć nieestetyczną przerwę między szyją a kołnierzem. W przypadku za małego kołnierza będziecie czuć się duszeni i będziecie mieć problem z oddychaniem. A pamiętajcie, tlen jest potrzebny i warto oddychać. Kołnierz o odpowiednim rozmiarze pozwoli Wam na swobodne wykonywanie ruchów głową i nie będziecie czuć się skrępowani. Osoby, które nigdy wcześniej nie nosiły koszuli albo nosiły tylko rozpiętą, mogą czuć delikatny ucisk pod szyją, ale on szybko minie, przyzwyczajcie się do tego uczucia. A jeżeli nie, no to prawdopodobnie dobraliście za mały rozmiar kołnierza. Metoda sprawdzenia rozmiaru kołnierza z palcami jest dobra do sprawdzenia wszystkich rodzajów kołnierzy, a tych jest wiele i pasują do różnych twarzy i na różne okazje. Gdybyście byli zainteresowani materiałem, w którym powiem, jaki kołnierz komu pasuje lub jaki kołnierz pasuje na jaką okazję, dawajcie znać w komentarzu, chętnie przygotuję taki materiał. Jeżeli lubicie nosić koszulę z rozpiętym jednym lub dwoma guzikami, to możecie to robić, jeżeli nie są to sytuacje formalne.
I jeżeli nie jest to koszula na spinki, bo to trochę bardziej formalna koszula i no, byłoby to uważane w klasycznej męskiej elegancji za błąd. To już wszystkie rady, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że Wam pomogą. Dzisiejszy odcinek prowadziłem wy. Linki do tych ubrań znajdziecie w opisie. Jeżeli ten materiał Wam się spodobał, zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę i nie macie się czego obawiać, na tym kanale nie będą pojawiać się tylko materiały o koszulach, będą też materiały lifestyle'owe i luźniejsze stylizacje. Dzięki bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!